Siemanko, siemanko, mamy nowy sezon w FC25, sezon piąty, opierający się na wydarzeniach z 98 roku we Francji, gdzie Francuzi wygrali Mistrzostwo Świata. Także za chwileczkę przejrzymy sobie cały karnecik, bezpłatny i płatny, i zobaczymy, czy ten płatny warto w tym sezonie w ogóle brać pod uwagę, jeśli chodzi o jego kupno. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału.
Potrzebujesz monet do FC26? Jeśli tak, to wbijaj na u7buy.com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U7buy ma świetne recenzje od graczy z całego świata. W dodatku obsługa klienta działa 24 godziny na dobę, a korzystając z kodu KLIP podczas zamówienia otrzymasz dodatkowe 8% zniżki. Link w opisie. Weź udział w loterii na u7buy.com. Codziennie do wygrania darmowe monety, a za wykonane zadania dostaniesz dodatkowe kupony. Kliknij w link i zgarniaj monety już teraz, gdyż liczba monet jest ograniczona.
Cena karnetu premium się nie zmieniła, także albo musimy zapłacić 500 tysięcy monet, albo 1000 FC pointsów, także tutaj bez żadnych zmian. Zacznijmy od początku. Pierwsze poziomy to zazwyczaj są jakieś paczuszki, tak więc nie będziemy się nad nimi zbytnio rozwijać. Dopiero na trzecim poziomie mamy tutaj player pick za darmo, jeden z trzech, Francja bądź Brazylia, a na trzecim poziomie płatnym już mamy 3000 SP, czyli już z trzeciego poziomu lecimy automatycznie na poziom szósty, tak więc dosyć duży buścik. Następnie czwarty poziom, mamy tutaj paczuszkę za darmo i Marka Casado w pakiecie premium, bądź paczkę 5 piłkarzy 8-2, no ale myślę, że tutaj nie ma co się zastanawiać, tylko brać Casado, ponieważ on już był w przeciekach i wygląda całkiem sympatycznie. 1,72 m, 4x4, dwie pozycje SP i SPD. No i wygląda naprawdę na solidnego, takiego bardziej defensywnego pomocnika, zwłaszcza że ma tutaj złoty haczyk, ma też instynkt, ma też kilka playstyli do panowania nad piłką, aczkolwiek do podań za dużo tutaj nie ma, ale tylko 88 overalla, jeden playstyle z plusem, także prawdopodobnie będzie można mu coś tutaj dorzucić, jeżeli chodzi właśnie o te playstyle za jakiś czas. Także karta nie wygląda źle, aczkolwiek wymaga pewnie małych ulepszeń. Mamy tutaj poziom piąty i mamy tutaj zawodnika o nazwie Maza, znaczy nazwisku Maza. W dodatku jest też Digne, czyli tak naprawdę dostajemy dwóch zawodników. Jednego przyszłych gwiazd, bo rozumiem, że to już jest ten design przyszłych, tak, przyszłe gwiazdy. SPO 4x4, 1,80 m, bardzo dobre tempo, dobry dribbling, podania, strzelanie też są ok, fizyczność również nie najgorsza.
Ma szybkie podania, ma strzał finezyjny, szybkość z plusem, technika, podania na dobieg, pewne przyjęcie i pomysłowość. Także słuchajcie, nawet nie wygląda najgorzej ta karta. Role z plusami są również na karcie, także nie wygląda najgorzej. A jak wygląda pan Digne? Może grać na LO bądź na LP, 4x4, 1,78 m. Oczywiście Francuz, tutaj Francuzów w tym drzewku będzie naprawdę bardzo, bardzo dużo. Obrona bardzo dobra, podania, dribbling również świetne, tempo 87, wystarczające. Naprawdę, ta karta wygląda całkiem sympatycznie. W dodatku ma kontrolera tempa z plusem, haczyk i blok. W dodatku coś tam do podań też dostał, ma też rakietę. No naprawdę, słuchajcie, wygląda całkiem sympatycznie ten piąty poziom i tutaj w pakiecie premium mamy paczuszkę, na szóstym poziomie paczuszki, na siódmym poziomie za darmo paczka, a w pakiecie premium kolejny zawodnik bądź paczuszka 15 piłkarzy 82. Ale zobaczmy tego piłkarza, to jest Lefe SPO, ma wszystkie najważniejsze playstyle do podań i złote podania na dobieg, jest też haczyk, technika i pewne przyjęcie. Jezus Maria, on <laughs> może grać na czterech pozycjach na boisku, także dosyć uniwersalny zawodnik, 1,73 m, 4x4. No słuchajcie, nie wygląda najgorzej ta karta, zwłaszcza że mówię, może obskoczyć kilka pozycji, 88 overalla, także domyślam się, że niedługo też, za jakiś tam pewnie miesiąc, będzie się nadawał do ewolucji. Także jak na siódmy poziom już, to i tak wygląda całkiem sympatycznie. Na ósmym poziomie mamy pierwszą ewolucję, to znaczy nawet dwie. Pierwsza daje plus 4 do strzelania, maksymalnie do 89 strzelania i do tego niski strzał, zwykły playstyle, także nie najgorzej, słuchajcie. I ta druga ewolucja daje plus 3 do driblingu, maksymalnie 89 i pewne przyjęcie, ale zobaczcie, tutaj są już wykluczane super gwiazdy światowego tournée, także Gullita niestety nie ulepszymy, bądź Gullita, bądź innych srebrnych ikon nie wrzucimy w tę ewolucję, także to widać, że już EA to troszeczkę zaczęło na to zwracać uwagę i blokuje nam możliwość ulepszania tych naszych ikon. Poza tym na ósmym poziomie płatnym mamy tutaj paczuszkę, na dziewiątym również paczuszki, na dziesiątym mamy paczkę za darmo, a w pakiecie premium mamy jakiś styl gry w ewolucji. Zobaczmy, co to jest. Plus 3 do tempa, maksymalnie do 90 tempa i szybkość jako playstyle zwykły. I tutaj do maksymalnie 88 overalla możemy dać, także tutaj nawet obrońców można wrzucić i maksymalnie do 90 tempa ich ulepszyć. Także no, taka ewolucja, powiem wam szczerze, nie jest najgorsza, aczkolwiek szybkość rzadko się przydaje u obrońców przy doganianiu przeciwnika, bo szybkość się aktywuje, gdy mamy piłkę przy sobie, także gdy pędzimy bez piłki, no to ta szybkość niestety nie ma znaczenia. Lepsza byłaby już premia do sprintu, ale nie będziemy narzekać, słuchajcie. To i tak plus 3 do tempa, jak za ewolucję za 10 poziom jest ok. 11 poziom, paczuszki, 12 poziom, mamy kolejnych zawodników. Mamy tutaj pana Kabelle, bądź paczkę 15 piłkarzy 8-2. Zawsze fajnie, że dają nam opcję, czy chcemy piłkarza, czy paczuszkę. Lewy pomocnik, strzał finezyjny, strzał po ziemi, szybkie podania i złota technika plus inne tutaj playstyle w panowaniu nad piłką, także całkiem sympatyczna karta, 4 na 4, 1,72 m, także tutaj lewa gałka powinna fajnie śmigać, dosyć niski, tak więc nie najgorzej wygląda, aczkolwiek oczywiście tyłka raczej nie urywa, a w pakiecie premium za 12 poziom, któż to jest? Pani Endongala. Endongala, no widać, że jest szybka, 92 tempa, 82 strzelania tylko, także tutaj troszeczkę gorzej, ale to jest prawa obrończyni, także to wszystko się wyjaśnia. Przechwyty, blok, kontroler tempa, wślizgi i rakietka, do tego jeszcze wojownik i silna zastawka. Jeżeli ktoś się nie boi grać kobietami na obronie bocznej przynajmniej, to jak najbardziej karta wygląda całkiem solidnie. 1,66 m tylko, także bardzo, bardzo niska, ale wiadomo, zwinna, szybka, można tym nadrabiać właśnie tą fizyczność. Następnie 13 poziom pik i kolejna ewolucja w pakiecie premium na 13 poziomie. Co tym razem? Dostajemy zwykłe przechwyty i plus 5 do obrony, maksymalnie do 90. I tutaj overall rośnie o plus 1. I oczywiście srebrnych ikon też tutaj nie wrzucimy. Maksymalny overall 88. Czyli mniej więcej podobne są te ewolucje, jakie były wcześniej. To był 13 poziom, teraz 14 mamy tutaj paczuszki, a na 15 mamy kolejnych <laughs> zawodników bądź zawodniczki. Na 15 mamy Cascarino i Dali nam zawodniczkę Dali. Tempo ok, podania, dribbling spoko, no praktycznie wszystkie staty powyżej <laughs> 85. 85 to minimum na tej karcie. SP, tiki taka złota i szybkie podania, jest też haczyk, technika, bateryjka, pewne przyjęcie. <clears throat> Tak więc no, karta, powiem wam szczerze, wygląda całkiem solidnie. 89 overalla, także też do ewolucji szybko się nie nada. 1,65 m, Może być ciekawa karta w grze, zwłaszcza jeżeli chodzi o playstyle, wygląda naprawdę solidnie. Mamy też Cascarino, ona zazwyczaj miała 5 sztuczek, tak, i tylko że ona miała chyba na złotej karcie dwie <laughs> gwiazdki słabszej nogi, tutaj ma już 4, także 4 na 5, 95 tempa, 90 driblingu. <clears throat> Wygląda całkiem solidnie, aczkolwiek no tylko tiki-taka, jeżeli chodzi o podania z takich ważniejszych playstyle, premia do sprintu złota i technika, no taka, wiecie, z ławeczki na skrzydełko gdzieś tam, żeby rozerwać obronę, może byłaby ciekawą opcją. I teraz pakiet premium na 15 poziomie. Co my tutaj mamy? Panią Baltimore, lewoskrzydłowa, ma strzał finezyjny, ma strzał po ziemi zwykły i zwykłe szybkie podania, i zwykłą technikę, i rakietę, i szybkość jako playstyle <clears throat> z plusem, także wygląda całkiem solidnie. 5 na 4, 1,56 m, słuchajcie. Ja w podstawówce już byłem wyższy, ale to jest kobietka oczywiście i w grze na pewno to będzie odczuwalne. Ona jest niższa niż Claudia Pina. Claudia Pina ma 1,60 m, a wszyscy wiemy, jaki ma dribbling lewą gałką, a ta pani pewnie będzie miała coś porównywalnego albo nawet lepszego, jeśli chodzi o dribbling. Także karta wygląda całkiem, całkiem solidnie, ale to jest 15 poziom płatny. Teraz 16 poziom, mamy dwie paczuszki, 17 poziom znowu paczuszki, 18 poziom player pick albo ewolucja w pakiecie premium za 18 poziom. Zobaczmy, mamy tutaj dwie ewolucje. Pierwsza daje szybkie podania, dla SPO jest przeznaczona maksymalnie 89 overalla, także tutaj już nawet wyżej niż 88 i mamy też rolę z dwoma plusami dla SPO, czyli taki upgrade SPO i nawet nie zwiększa się overall po tej ewolucji, także całkiem spoko. A zobaczmy jeszcze tą drugą ewolucję na 18 poziomie. Tutaj mamy rolę z dwoma plusami dla napastnika bądź napastniczki, także też maksymalnie 89 overalla. Okej, no zawsze te role z plusami to jest dodatkowy jakiś tam buścik. Poziom 19, mamy player picka za darmo i w pakiecie premium <laughs> mamy żeton draftu. No i mamy 20 poziom i tu jest kolejny zawodnik za darmo. Jest to Simakan, zawodnik, który gra w lidze saudyjskiej, jest Francuzem. To też dobrze, że przynajmniej narodowość się zgadza. Aczkolwiek Ligę Saudyjską też tam jest kilku zawodników, których można spokojnie też połączyć. Złoty instynkt, jest haczyk, jest blok, jest kontroler tempa, jest też wojownik. Także karta wygląda całkiem solidnie. 1,87 m, 3 na 4 wygląda całkiem ok. 90 obrony, 89 fizyczności i 87 tempa. Także naprawdę, naprawdę szybki i na 20 poziomie w pakiecie premium dostajemy 3000 SP, czyli z 20 poziomu lecimy na 23 automatycznie w karnecie premium. 21 poziom, kolejna ewolucja darmowa, nawet dwie.
Pierwsza daje rolę z dwoma plusami dla SP, z tego co widzę wszystkie role z dwoma plusami, maksymalnie 88 overalla, a druga ewolucja na tym poziomie daje to samo tylko dla SPD, także wszystkie role z dwoma plusami na wszystkich pozycjach na SPD można tutaj sobie ulepszyć. I na 21 poziomie w pakiecie premium mamy kolejnego zawodnika, tym razem jest to Marcus Thuram, napastnik z Interu, 4 na 5 mu dali, 5 gwiazdek słabszej nogi, 1,92 m, 92 tempa, 90 strzelania, 90 dribbling. No to tutaj ładny, ładny buścik dostał. Na początku gry grałem jego złotą wersją i był naprawdę bardzo dobry. Mamy tutaj strzał finezyjny, strzał po ziemi, mamy też tiki-takę, mamy też szybkość i premię do sprintu z takich ciekawszych playstyli, także karta wygląda całkiem solidnie. Jeżeli ktoś nie boi się grać właśnie takim trochę wyższym piłkarzem, to Thuram nie ma najgorszej sylwetki w tej grze, także myślę, że będzie całkiem grywalny. 22 poziom, mamy tutaj jakieś <laughs> animowane tifo za darmo i w pakiecie premium paczuszka. 23 poziom również paczuszki. 24 poziom ewolucja światowego tournée za darmo, czyli ta, co daje zgranie. I 24 poziom to również w pakiecie premium ewolucja. Sprawdźmy, co ona daje. Fizyczność plus 4, maksymalnie do 90 fizyczności i styl gry wojownik. Dla karty maksymalnie 88 overalla i tutaj overall widzę rośnie o plus 1, także tutaj też trzeba będzie uważać z tą ewolucją, żeby kogoś potem za mocno nie rozwinąć, jeśli chodzi o overall. Dochodzimy do 25 poziomu i tutaj mamy panią Katoto w wersji darmowej. Dwa playstyle z plusem, słuchajcie, 5 na 5. Ale ją przykarczyli tutaj delikatnie rzecz biorąc. Napastniczka, 88 tempa, 89 strzelania, 87 dribbling. Co ona tu ma? Złoty niski, silny strzał. Ma też strzał zwykły finezyjny. Jest tiki-taka, jest premia do sprintu i jest złota, silna zastawka. Jak dla kobiety. Jestem ciekaw, jak to będzie na niej grało. Jest też kontrola nad piłką zwykła. No słuchajcie, ta karta jest całkiem, całkiem ciekawa. Katoto rzadko dostaje jakieś karty specjalne, ale tutaj nawet w bazowo ma ustawienie w ataku 93, wykończenie 92 i 5 na 5. To jest naprawdę duży, duży boościk i dwa playstyle z plusem. Jak za darmo, całkiem ciekawa, ciekawa opcja i Desai w wersji premium w pakiecie płatnym również dwa playstyle, 1,85 m, 3 na 4. Jak wygląda jego karta w środku? 90 obrony, 91 fizyczności, siła 93, tempo 86. Jakie ma playstyle?
No i to jest właśnie to, słuchajcie, to jest to samo co z De Ligtem, czy tam z kim to tam było ostatnio, co wyszedł obrońca w SBC. Nie ma tych przechwytów, słuchajcie, no wszystko fajnie, jest nawet bateryjka, jest wojownik, jest złoty instynkt, ale zamiast tego wojownika wolałbym nawet srebrne przechwyty na tej karcie. 91 overalla, także bardzo szybko nic nie ulepszymy na tej karcie. No brakuje tego najważniejszego w tej edycji gry, playstylu, także troszeczkę jestem zawiedziony tą kartą, szczerze mówiąc, bo cała reszta, wszystko się zgadza. Oczywiście można grać nim też na SPD, aczkolwiek z tym driblingiem, z jego sylwetką może być troszeczkę klocowaty na tej pozycji, także raczej grałbym na SO, ale mówię, brakuje tego haczyka. <clears throat> Do tego mamy na 26 poziomie kosmetyczne ewolucje i zapłatny karnet na 26 również światowe turne, tak więc tutaj też możemy dodać po prostu zgranie lepsze na kartę. 27 poziom paczuszki i tutaj, i tutaj. 28 poziom, mamy tutaj ewolucję, no na tym poziomie mam nadzieję, że są naprawdę solidne. Zobaczmy, na 28 poziomie za darmo ulepszenie, styl gry z plusem, szybkość i maksymalnie do dwóch playstyli z plusem, także możemy dodać drugi playstyle z plusem, tak samo jak było ze strzałem finezyjnym i techniką w poprzednim sezonie, to tutaj dostajemy jeszcze szybkość na karcie, która ma już jeden playstyle z plusem i dodajemy jeszcze jeden. Szybkość to jest akurat coś fajnego dla zwłaszcza skrzydłowych czy napastników, no bardziej tych ofensywnych piłkarzy, także całkiem fajnie to wygląda. I zobaczmy, co mamy w pakiecie premium za playstyle, czy tam styl gry z plusem instynkt. No dobra, czyli mamy szybkość z plusem jako drugi playstyle z plusem i mamy też instynkt, który też możemy dać jakiemuś na przykład obrońcy, żeby dodać mu drugi playstyle z plusem. Maksymalnie 89 overalla na karcie, także słuchajcie, nawet jeżeli robiliście, no nie, nie robiliście, bo tam już macie dwa playstyle. Ale przyszło mi na myśl właśnie tworzenie tych zawodników wyróżnionych toty, że tam możemy dodać ten drugi playstyle, a tam przecież są już dodawane te drugie playstyle. No chyba że ktoś nie dodał, to może dodać instynkt za pakiet premium, 28 poziom. Karnet oczywiście płatny. 29 poziom, tutaj również mamy dwie paczuszki, a w pakiecie premium. A tak z ciekawości, słuchajcie, zobacz, jakie są paczuszki już na tym poziomie. 6 piłkarzy 8-6, albo 8 piłkarzy 8-5, albo 30 piłkarzy 8-3. No ciekawe paczki. Jeżeli chcemy dużo więcej kart, oczywiście 8-3 razy 30 można wziąć, ale jeżeli polujemy na coś naprawdę konkretnego, to 6 piłkarzy 8-6 myślę, że będzie tutaj najlepszym wyborem. No i słuchajcie, tym sposobem docieramy do poziomu 30.
Mamy tutaj ikonę do wyboru razem z paczką 5 piłkarzy 8-8. No ale myślę, że na tym poziomie, no chyba że będzie naprawdę bardzo fajna jakaś promka w momencie, gdy będziemy już tą paczkę odbierać, to można się zastanowić nad paczką, ale ten Michael Owen, 90 overalla, napastnik, 4 na 5, 1,73 m, dwa playstyle z plusem i świetne statystyki, dribbling, strzelanie, tempo, wszystko się zgadza, nawet fizyczność nie wygląda najgorzej. Złoty strzał finezyjny i złota premia do sprintu. Poza tym tiki-taka, ma też niski strzał po ziemi, jest szybkość, jest technika, jest pewne przyjęcie i podcinki. Także naprawdę fajnie wygląda ta karta. Dwa playstyle z plusem to już naprawdę będzie można nim spokojnie popykać. Zwłaszcza strzał finezyjny z plusem będzie robił tutaj z pewnością robotę. No, jak za darmo na 30 poziomie, bardzo dobra karta, ale mamy też na 30 poziomie w pakiecie premium, czyli karnet płatny do wyboru. Albo Petit 91, albo 6 piłkarzy 8-7. Jeszcze większa paczka, ale myślę, że i tak Petita większość z nas weźmie, zwłaszcza że ma złotą tiki-takę, ma szybkie podania i ma podanie na dobieg. W dodatku ma złoty haczyk, instynkt, wślizgi, kontrolę nad piłką i niezłomnego. No słuchajcie, myślę, że tutaj nie będzie się co w ogóle zastanawiać nad tą kartą, tylko ją brać. Złota tiki-taka, złoty haczyk, wygląda niesamowicie, zwłaszcza że może grać nawet na LO, na SPD i na SP. Ma kilka pozycji, 4 na 5, 5 gwiazdek słabszej mu dali. Naprawdę wygląda bardzo, bardzo dobrze ta karta. Tak więc ja raczej się nie będę zastanawiał. Może nie jestem jakimś większym fanem tego piłkarza, ale z uwagi, że grał jakiś tam jeden sezon w Barcelonie, z tego co widzę, nawet nie wiedziałem, dopiero teraz się dowiedziałem, no to pewnie go wezmę, ale biorąc pod uwagę playstyle, no to karta jest warta moim zdaniem tego, żeby ją wybrać zamiast tej paczki. Ale słuchajcie, to jest 30 poziom i jest, widzę, to już ostatni poziom w tym karnecie. Mamy 42 dni do końca, czyli trwa on 6 tygodni, 10 poziomów mniej niż poprzednio, także troszeczkę mniej też nagród, mniej paczek. I tak jakbym miał decydować, czy brać ten karnet, no to tak jak zwykle, słuchajcie, za monety 500 tysięcy monet, sporo za taki karnecik. 1000 FIFA Pointsów, jeżeli zwłaszcza macie jeszcze jakieś FIFA Pointsy, czy to za wersję Ultimate, tak jak ja z sprzedaży, no to ewentualnie można wziąć. Ja pewnie go wezmę, bo i tak mam jeszcze te punkty właśnie za tą sprzedaż, także pewnie i tak go wykupię. Ale nie wygląda to nie wiadomo jak dobrze za tą cenę. No za monety to już w ogóle bym nie brał nigdy w życiu. Za FIFA Pointsy ewentualnie, jeżeli ktoś chciałby tego Petita, bo wygląda naprawdę solidnie. Jest też kilka ciekawych ewolucji, ale szczerze mówiąc sezon Taki 5 na 10 bym powiedział. 5 na 10. No, poprzedni też nie był jakiś rewelacyjny, ale liczyłem, że będzie tutaj troszeczkę więcej takich grywalnych kart. No Petit jak najbardziej. Świetna karta, świetne playstyle. No lepiej chyba go nie można było stworzyć. Michael Owen też wygląda całkiem solidnie, jak za darmowego piłkarza w tym karnecie. Ale reszta kart, no zwłaszcza ten Desailly, troszeczkę jestem też zawiedziony, że nie ma tych przechwytów, bo poza tym karta wygląda całkiem solidnie. Tak więc słuchajcie, no myślę, że karnet w tym sezonie raczej nie spełnia moich oczekiwań, bo jednak cały czas liczymy, że każdy karnet, każdy kolejny będzie jeszcze, jeszcze lepszy. Ale nie wygląda to jakoś specjalnie, także jeżeli się zastanawiacie, czy wydawać 500 tysięcy monet, to na pewno bym odradzał. 1000 FIFA Pointsów już prędzej, ale jeżeli macie jakieś po prostu wam zostały gdzieś tam, nie wiem, 100 to jeszcze nie wydaliście na paczki, no to ewentualnie, ale no to raczej tylko ze względu na tego Petita, bo tak naprawdę tutaj i te ewolucje, które już wykluczają srebrne gwiazdy, także już nikogo tam nie ulepszymy. No raczej sezon, mówię, moja ocena to takie średnie 5 na 10. Ale jak co sezon dostajemy też srebrne ikony, kolejne srebrne ikony, <clears throat> aczkolwiek teraz, skoro <clears throat> tak mało ewolucji możemy im dawać, biorąc pod uwagę to, co jest w karnecie, no to nie wiem, czy taki hype będzie na te ikony, słuchajcie. No mamy tutaj tak, mamy Desailly'ego, tutaj pewnie szybciej rozegra się te 25 spotkań, ale musimy stracić maksymalnie jednego gola, mając trzech zawodników z Premier League w składzie. Jest też Petit, słuchajcie, dodali te dwie te same ikony, które są też w karnecie sezonowym. Emmanuel Petit strzeli po jednym golu z zawodnikiem z Francji w 20 meczach, no to myślę, że szybciej to pójdzie. Jest też filozof, pan Thuram. Mamy tutaj albo strzelić jednego gola w 30 meczach zza pola karnego. No tutaj już trzeba będzie się postarać troszeczkę. Albo strzel gole w 35 meczach z zawodnikiem na PO z Francji, na głównej pozycji. No tutaj też trzeba będzie się postarać, żeby prawym obrońcą francuskim strzelać 35 bramek. Mamy też Michaela Owena. Tutaj będzie łatwiej, bo mamy tylko albo 15, albo 20 spotkań do rozegrania. Tutaj mamy 11 piłkarzy, znaczy tak, w 11 6 piłkarzy z Premier League musi być i musimy wygrać 15 takich spotkań, albo strzelić gola w 20 spotkaniach z zawodnikiem z Anglii. No to myślę, że te 20 goli Anglikiem to już prędzej.
Lewonożny snajper, czyli Davor Šuker. On chyba był wtedy mistrzem, znaczy królem strzelców w tych mistrzostwach. Tutaj będą raczej spoko opcje. Słuchajcie, strzel gola w 25 meczach. No to nawet nie ma tutaj żadnych innych wymagań, że trzeba kimś tam strzelić, tylko po prostu strzelić gole. Albo mieć 4 zawodników w La Liga i rozegrać 20 spotkań. Także pewnie każdy z nas, nawet przypadkiem niechcący, zrobi tego Szukera. Jest też Thierry Henry i tutaj widzę, że troszeczkę większe wymagania. Wygraj 60 meczy, mając w wyjściowym składzie 11 zawodników z Francji. <clears throat> No tutaj może być ciężko. Trzeba będzie po prostu cały taki skład sobie zrobić. Albo strzelić gole podcinką w 40 spotkaniach. No, te mecze podcinką mogą sprawiać problemy, bo to nie jest takie proste, zwłaszcza jak gra się na SI, czy tam no, w Squad Battles po prostu, bo ci bramkarze rzadko wybiegają tak bardzo, żeby robić im strzał podcinką, także tu może być naprawdę ciężko z tym Henry. Jest też Laurent Blanc, tylko po 15 spotkań, strzeli jednego gola w 15 różnych meczach na luzaku, albo strzelić gole w 15 meczach kartą SO. No to pewnie to się szybciej zrobi samo z siebie. Aha, bo to gola wolejem trzeba strzelić, dobra. W 15 meczach gola wolejem trzeba strzelić, czyli 15 wolei w 15 różnych spotkaniach. I jest też Patrick Vieira na koniec i tutaj też widzę duże wymagania. Zalicz asystę podaniem prostopadłym w 50 różnych meczach z zawodnikiem z Francji. 50 takich asyst trzeba zrobić. Albo zaliczyć asystę w 100 różnych meczach pomocnikiem bądź pomocniczką. No to pewnie chyba nawet to będzie łatwiej zrobić, te 100 asyst. Pomocnikiem, pomocniczką wystarczy ładnie prostopadłe podanko zagrać i praktycznie co mecz taką bramkę się strzela, nie? Także pewnie to prędzej się zrobi. No ale biorąc pod uwagę to, że te ewolucje troszeczkę są przyblokowane dla tych srebrnych ikon, no to pewnie mało kto będzie jakoś specjalnie się nad tym skupiał, chyba że ktoś jest naprawdę wielkim fanem Thierry'ego Henry'ego i będzie to strzelał tymi podcinkami w 40 meczach, albo robił cały skład francuski i wygrywał 60 spotkań, to oczywiście jak najbardziej można, ale myślę, że ten hype troszeczkę już zaczyna spadać. No chyba że coś się odkręci i jej faktycznie zacznie dawać kolejne ewolucje już bez tego ograniczenia dla tych srebrnych kart. Także słuchajcie, tak wygląda cały nowy sezon, nowy karnet, nowe ikony. Z tego co wiem, również Division Rivals jest troszeczkę ułatwione. Teraz zamiast 30 punktów, żeby uzyskać ulepszone nagrody, wystarczy 24, także troszeczkę mniej grania w Rivalsach, o jakieś dwa spotkania.
w tygodniu. Jeżeli ktoś oczywiście jeszcze dalej gra w tym trybie, to też taka informacja, którą już tutaj wcześniej sobie na Twitterze zauważyłem. No i co? Czekamy oczywiście teraz na swapy. Z tego co wiem, myślałem, że będą dzisiaj, będą pewnie dopiero jutro. Tak więc jutro pewnie sobie prześledzimy te swapy, zobaczymy, jakie będą zadanka, czy będzie można dużo od razu tych swapów wziąć, czy będzie trzeba na tego Nazario jednak troszeczkę dłużej poczekać. Zobaczymy to pewnie, jak jutro wyjdzie, a na dzisiaj to będzie tyle. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym karnecie dzisiejszym, czy będziecie go kupować, czy raczej nie. A ja dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć!